Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na taki bardzo luźny filmik, na który poczułam, że jest potrzeba, ponieważ często zadajecie mi pytanie, a skąd masz bransoletkę, a co to za pierścionek, a co to za kolczyki, a co to za zegarek. I dlatego stwierdziłam, że pokażę Wam dzisiaj takie moje ulubione elementy biżuterii. Będzie tego dosyć sporo, dlatego że lubię od jakiegoś czasu nosić takie różne gadżety, ale też nie pokażę Wam wszystkiego, co mam, dlatego że byłoby to kompletnie bez sensu i film trwałby wieki. Dlatego chciałam Wam tylko pokazać takie najważniejsze rzeczy, te, które najczęściej noszę i najbardziej lubię lub do których mam jakiś tam mniejszy lub większy sentyment. Dobrze, zaczniemy może od biżuterii powiedzmy prawdziwej, jedynej, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Nie tak, że jedynej, którą mam, ale tą, do której mam jakby największy sentyment. To jest taki komplet z Kruka, który ja dostałam od bardzo bliskiej mi osoby i którą do tej pory noszę. Czasem może widzicie, przeważnie, najczęściej możecie widzieć kolczyki. To jest taki delikatny, srebrny komplet, jak widzicie, kolczyki są na biglach, więc są wkładane, to nie są wkręty, ale są, bo może są wiszące, to są bardzo króciutkie i dokładnie taki sam jest do tego właśnie, do tego jest zawieszka na łańcuszek. Tak jak mówię, to jest taki mój największy skarb od jakiegoś czasu. Lubię to nosić, ale też dbam o to bardzo, bo nie chcę, żeby mi się gdzieś zawieruszyło albo zgubiło. Kolejnym takim sentymentalnym dla mnie przedmiotem jest moja Lilou, którą może znacie. Pewnie tak, bo już kilka razy o niej wspominałam w swoich filmikach i też często ją swego czasu widywaliście, a ostatnio jest troszeczkę przeze mnie zaniedbywana, ale że tak powiem, zmienimy to. To jest na początku, jeżeli chodzi o Lilou, to osoby, które mnie oglądają, pewnie wiedzą, że na początku miałam tylko zawieszkę kota śpiącego, który był wtedy jeszcze niewygrawerowany i miałam go na granatowym sznurku. Natomiast później, to było jakieś półtora roku temu, dokupiłam sobie, nawet dłużej, już prawie 2 lata, dokupiłam sobie puzelka, który wspiera Fundację DKMS, czyli chodzi tutaj o przeszczep szpiku kostnego, jeżeli jeszcze nie kojarzycie. I wtedy postanowiłam zawiesić obie te zawieszki na jednym sznurku, dokupiłam sobie do tego srebrne zapięcie i zdecydowałam się na grawer. Na moim kocie jest wygrawerowane imię mojego kota, czyli Edward. Natomiast na puzelku z obu stron, ponieważ jego można było wygrawerować z obu stron. Na jednej stronie jest tytuł piosenki Hold On Michaela Bublé, jednej z moich ukochanych piosenek, a z drugiej strony jest to Fighter Christina Aguilery, również Kolejna moja ulubiona piosenka, właśnie na te dwie się zdecydowałam i to jest dla mnie taka dosyć ważna rzecz, dlatego że no jest w 100% moja, tak, i ja ją robiłam sama i też robiłam ją dla siebie. Tak więc to jest bardzo ważna dla mnie bransoletka i też o nią dbam i pomimo, że jej nie nosiłam jakiś czas, to leżała sobie spokojnie w woreczku, żeby nic się z nią nie stało. Przejdźmy może do zegarków, ponieważ ich nie jest aż tak bardzo dużo. To są... Może tak, zacznijmy od najstarszego. Najstarszy, który mam, to jest zegarek, który dostałam od mojego brata, a który mój brat przywiózł mi bardzo dawno temu. On ten zegarek ma już chyba z 7 lat, jak nie więcej. Podczas gdy pracował przez wakacje w Irlandii, właśnie przywiózł siostrze taki prezent. Jest to srebrny, znaczy srebrny. W kolorze srebrnym, bo on sam srebrny nie jest, natomiast jest ze stali chirurgicznej. Jest to zegarek marki Fossil, czyli dosyć dobra marka. On jest taki delikatniejszy, ma różową tarczę i naprawdę bardzo, bardzo długi czas go nosiłam. Teraz zakładam go rzadziej. Miałam go na weselu, dlatego że takie delikatniejsze dodatki dużo bardziej mi pasowały niż takie duże zegarki, które mam. Tak więc, ale cały czas działa i słuchajcie, ja nie wiem, czy ja wymieniałam kiedykolwiek w nim baterię. Mówiąc szczerze, nie mogę sobie przypomnieć, a jeżeli nawet, to może to było raz, więc przez tyle lat, no to myślę, że to o czymś świadczy. Drugi w kolejności jest zegarek, który jest ze mną też około półtora roku. Znaczy też, po prostu około półtora roku i to jest zegarek Casio. Niestety bladego pojęcia nie mam, jaki to jest model, chyba że to jest to, co jest napisane tutaj, czyli LTP 1141. To jest taki zegarek z białą tarczą, dosyć małą, ona ma chyba, tarcza ma, nie wiem, czy ma średnicę 3 cm. Jest bardzo prosty, bardzo delikatny, na bransolecie również ze stali chirurgicznej i też swego czasu bardzo, bardzo dużo go nosiłam. Natomiast, tak jak wiecie, ostatnio zapragnęłam czegoś większego i dlatego ten poszedł w odstawkę. I trzeci zegarek, o którym chciałam Wam opowiedzieć, zanim przejdę do tego najważniejszego, to jest zegarek ze Stamps. Tą tarczę my dostałyśmy na Warsaw YouTube Meeting, które było rok temu w lipcu, więc dosyć już dawno. I nie miałyśmy do tego paska. Ja poszłam sobie do Galerii Mokotów, dokupiłam pasek, który był strasznie drogi, bo sam pasek kosztował 60 zł i absolutnie nie jest tego warty. Nie wiem, czy widzicie, ale jest maksymalnie powycierany, zniszczony. Nie nosiłam tego zegarka w nie wiadomo jakich warunkach i nie wiadomo jak długo. Tak więc moim zdaniem cały taki zegarek pewnie komplet by kosztował około 200 zł. Najtańsza opcja, bo tak mi się wydaje, że nie mam najdroższej, tylko właśnie <laughs> najtańszą opcję. I moim zdaniem lepiej dołożyć sobie kolejną stówę i kupić sobie porządniejszy zegarek z Fossila, bo jest też taka możliwość, tak jak ja kupiłam ten swój, o którym opowiem Wam zaraz. Lubiłam go nosić, bo jest dosyć charakterystyczny, natomiast jeżeli chodzi o jakość w porównaniu do ceny, no to zdecydowanie nie jestem zadowolona.
Natomiast ten czwarty zegarek, o który chciałam Wam opowiedzieć, no to oczywiście ten, który noszę, odkąd tylko go kupiłam. Mój wcześniejszy prezent urodzinowy dla mnie samej, z którego jestem niesamowicie zadowolona. Ja nigdy nie pamiętam, jaki to jest model, ale zawsze wypisuję go Wam pod filmikiem, tak więc dzisiaj też będziecie mieć go wypisanego, żebym tutaj się nie pomyliła w tych wszystkich cyferkach. Nie mogłam się przekonać właśnie do tego rządu cyrkonii, bo wydawało mi się, że może być to za dużo, ale jednak przyzwyczaiłam się i naprawdę mi się podoba. Bardzo mi się podoba to, że ma tarczę z masy perłowej, już teraz pamiętam, jak się to nazywa. Jest srebrny, znaczy w sensie w kolorze srebrnym, masywny, jest dokładnie taki, jak chciałam i bardzo, bardzo go lubię. Teraz noszę go non-stop, co pewnie widzicie. Dobrze, przejdźmy do bransoletek. Jak wiecie, ja uwielbiam nosić bransoletki od jakiegoś czasu i mam tutaj na myśli bransoletki koralikowe. Jeżeli chodzi o bransoletki koralikowe, no to oczywiście króluje u mnie Goti. Dzisiaj mam dwie takie w kolorach turkusowo-zielonych. Jedna jest z kwiatuszkiem, druga natomiast ma ptaszka i to są wszystko kamienie naturalne. To nie jest żaden plastik, tylko to są kamienie, znaczy naturalne, półszlachetne tak zwane, to jest jadeit z tego co wiem, dlatego one też nie niszczą się tak jak kamienie plastikowe. Mam tutaj też dwie bransoletki, które są wykonane na kamieniach szklanych. Mam bransoletkę z sówką, z tymi koralikami w takim kolorze baby blue i mam też taki ostry neonowy róż, który dostałam na próbę, dlatego że podobno były z nim jakieś problemy i te koraliki bardzo się wycierały. No ja na razie większych jakichś ubytków nie zauważyłam, natomiast nie nosiłam jej jeszcze zbyt długo intensywnie, dlatego nie wiem, ale słyszałam, że z tymi akurat konkretnie koralikami były problemy. Są natomiast półszlachetne koraliki malinowe na Goti dostępne z tego co wiem, więc można sobie coś podobnego również z tych malinowych koralików skomponować i tutaj nie ma problemu. Mam też te, które Wam pokazywałam ostatnio, czyli tą z misiem w takim mleczno-miodowym kolorze i tą z przywieszką koniczynką, która ma już tutaj koraliki w różnych kolorach. No i mój ulubieniec ostatniego miesiąca, czyli bransoletka również z Goti, ta neonowo-pomarańczowa już z takich rzemyków, którą strasznie, strasznie lubiłam nosić właśnie, żeby dodać takiego jednego żywszego, kolorowego akcentu do stroju. Jeżeli chodzi jeszcze o koraliki, to też lubię te koraliki, które mam z Lisich Skarbów oraz te, które mam od Evanova. One, każdy jest w innym, każdy rodzaj tych bransoletek jest w innym stylu, to są koraliki, ale każda ma coś takiego swojego i dlatego ja je sobie lubię mieszać i nosić. Dobrze, jeżeli jeszcze jesteśmy przy bransoletkach, to tutaj trzy takie, powiedzmy, nie do pary. To jest bransoletka, którą dostałyśmy od Elizy, czyli od BigBeautifullLulu i mój włos.
na właśnie Warsaw YouTube Meeting półtora roku temu. Mnie się akurat trafiła z takich kamieni, które są krystaliczne, takie przezroczyste. I to jest bransoletka na srebrnym zapięciu, więc nic uczulającego. Piękna, elegancka i bardzo mi się podoba. Bardzo też lubię i ją też zresztą miałam na weselu bransoletkę tą z cyrkoniami z Soufeel, która teoretycznie niby też jest srebrna, ale jakby tutaj zawsze mam jakieś wątpliwości co do takich rzeczy, które nie są kupowane u jubilera. Podobno jest srebrna. Nie dostałam od niej uczulenia, więc jest taka szansa, aczkolwiek nie jestem na 100% pewna. No i też jeden z moich ulubionych typów bransoletek, a jednocześnie coś, co robi jedna z moich widzek, czyli Ola, czyli te bransoletki z koralikami, które są przyczepione do takich dwóch rzemieni i tutaj zapinane na guzik. Też bardzo często je nosiłam, też wiele razy je na pewno w moich filmikach widzieliście. No i to jeżeli by było jeżeli chodzi o bransoletki, to by było wszystko. Od jakiegoś czasu zaczęłam troszeczkę nosić właśnie różnego rodzaju naszyjniki. Ostatnio pokazywałam Wam coś w tej serii prezentowej, co dostałam od Danusi, i to jest ten naszyjnik właśnie piękny z tymi kamieniami, które się tak mienią na różne kolory. No to jest coś cudownego, fantastycznego. Co prawda jeszcze nie miałam okazji go założyć, ale cały czas się zastanawiam, gdzie by go tutaj pięknie wkomponować, żeby jakoś ciekawie wyglądał. Ja nie jestem w tym mistrzem, dlatego cały czas szukam inspiracji, natomiast sam naszyjnik niesamowicie mi się podoba. No i dwa naszyjniki moje ulubione ze strony Sheinside, to jest ten ogromny kobaltowy, który Wam pokazywałam, a który też pojawiał się na moim kanale, bo nosiłam go również i strasznie, strasznie go lubię i o dziwo też, pomimo że jest sztuczny, mnie nie uczula. No i jeszcze jeden z Sheinside, który mam tutaj taki złoty, on też już jest taki niby bardziej teoretycznie elegancki, tak mi się wydaje przynajmniej, że to jest taki bardziej elegancki styl i on ma tutaj takie listki, w środku tych listków są cyrkonie. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o rzeczy noszone na szyi. Jeżeli chodzi o kolczyki, to tutaj jest taki problem, że tak naprawdę nie mam ulubionych kolczyków. Mam często tak, że noszę, może tak, inaczej. Od jakiegoś czasu w zasadzie nie noszę kolczyków wiszących, tylko cały czas są to jakieś tam wkrętki. Te, które mam dzisiaj, pochodzą z zestawu, który kupiłam sobie w Forever 21 w Wiedniu i to są takie właśnie jakieś tam plastikowe różyczki i miałam je chyba w trzech kolorach i to jest tak, że ja noszę jedne kolczyki tam powiedzmy przez tydzień, wyciągam, wrzucam sobie na przykład do tego pudełeczka, które mam po obrączce z dyrbergkern i one się tutaj tak majtają i potem jeżeli ewentualnie będę chciała do jakiejś wrócić, to trzeba szukać pary. Te, których nie nosiłam, a które przeważnie są właśnie z Primarka, bo mam ich z Primarka najwięcej, są trzymane, właśnie mam tutaj taką torebeczkę w groszki i one są trzymane w niej bezpośrednio na tych plastikowych właśnie kartonikach, jeżeli jest coś takiego jak plastikowy kartonik, do których były oryginalnie przyczepione, tak więc tak to przeważnie się dzieje, że ściągam je z tego kartonika, noszę przez jakiś czas, po czym lądują właśnie w jakimś takim zbiorczym <laughs> opakowaniu. Dlatego jeżeli chodzi o kolczyki, nie mam jakichś takich konkretnych jednych ulubionych. Jedyne co wiem, to to, że od jakiegoś czasu nie noszę kolczyków wiszących, tylko wymieniam sobie właśnie te kolczyki, które mam, te regularne dziurki powiedzmy, i noszę właśnie same takie wkrętki. No i ostatni element, jeżeli chodzi o moją biżuterię, coś co zaczęłam nosić, to są obrączki. Bardzo wiele osób pytało mnie, dlaczego ja noszę obrączkę na tym palcu, pomimo że nie jestem zamężna. Sytuacja generalnie wygląda tak, powiem to oficjalnie, żebym potem nie musiała tego miliony razy tłumaczyć, że ja zawsze nosiłam pierścionek na tym palcu, niezależnie od tego, jaki był mój stan cywilny, jakkolwiek to nazwiemy. Tak więc jak zapragnęłam sobie kupić obrączkę, to też było wiadomo, że będę nosiła ją na tym palcu. No i to było wszystko tak gwoli wyjaśnienia. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że mam dwie swoje ulubione obrączki z dyrbergren. Jedna jest srebrna, z takim rządkiem właśnie, z dwoma rządkami delikatnych, małych cyrkonii. Druga natomiast to jest ta złota, która ma jeden rządek takich płaskich, też można powiedzieć, że cyrkonii, tylko że one są już w kształcie prostokątów. No. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o moją biżuterię. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie znać, jaką Wy biżuterię lubicie, gdzie ją przeważnie kupujecie, gdzie zamawiacie, bo jestem bardzo ciekawa. Lubię sobie wyszukiwać takie różne ciekawe nowe stronki, lubię biżuterię handmade w ogóle, bo właśnie tak jak te koraliki, to jest po prostu coś, co ja kocham i uwielbiam i mogłabym nosić cały czas. No, a dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!